Dzień dobry, kochani. Zaczął padać deszcz i ciągle mnie coś przeszkadza, ale w sumie deszcz to pikuś. Kochani, temat współuzależnienia jest bardzo trudny. Współuzależnienie to też forma uzależnienia od osoby uzależnionej. Czyli co? Czyli musimy liczyć tylko na siebie. Jesteśmy bardzo opiekuńcze, jesteśmy załatwiające wszystko, ogarniające. Z roli partnerki wchodzimy w rolę matki. Jeżeli jesteś osobą współuzależnioną, bardzo Ci współczuję, bo wiem, jak trudny przechodzisz okres, wiem, jak traumatyczne chwile. Schowam się tylko pod drzewo. Ciężko się uśmiechać, mówiąc w takim temacie, bo to jest tak bolesne przeżycie, to jest takie, wiecie, siedzenie na minie. Nigdy nie wiesz, czy na bombie. Nigdy nie wiesz, kiedy wybuchnie. Ten zapalnik się tli cały czas i w każdej chwili może eksplodować. Dlatego żyjesz w ciągłym napięciu, w ciągłej niepewności. Nie wiesz, czego się spodziewać każdego dnia. Ja to przechodziłam również i wiem, jak to jest trudne, obciążające dla psychiki, dla fizyczności ciała. Wiecie co, ciągle mi coś przeszkadza. Teraz jakaś muzyka się włączyła, <laughs> idę dalej. Jest to bardzo trudne. Przy długotrwałym stresie, jakim jest współuzależnienie, życie w ciągłej presji, dochodzi do chorób i objawów psychosomatycznych. Mogą wystąpić duszności w klatce piersiowej, bezsenność, wybudzanie się w nocy, koszmary senne, bóle kręgosłupa, bóle mięśniowe całego ciała. Możesz czuć się tak zmęczona, jakbyś, nie wiem, przewaliła 2 tony węgla. Możesz budzić się bardzo zmęczona. I naprawdę, jeżeli nie podejmiesz psychoterapii dla osób współuzależnionych i będziesz cały czas próbowała sama rozwiązać ten swój problem, to będzie bardzo ciężkie, chyba że zmienisz coś w swoim zachowaniu. Czy jesteś gotowa powiedzieć nie tej osobie? Czy boisz się, że w ten sposób doprowadzisz do kolejnej jakiejś kłótni, która spowoduje, że ta osoba będzie zażywać tą substancję chemiczną, od której jest uzależniona?
Gdyby nie psychoterapia, nie wiem, w jakim miejscu bym była dzisiaj. Na pewno byłabym bardzo nieświadoma, ale zauważyłam też, że osoby, które są świadome, że mają taki problem, boją się sami przed sobą do tego przyznać, bo wiedzą i czują to całym swoim ciałem, że to przewróci ich życie do góry nogami. A póki co nie jest tak źle, prawda? No właśnie. I to trzyma ich w miejscu. To ich trzyma w miejscu i tak naprawdę nic się nie zmieni. A jeśli się zmieni, to jedynie na gorsze. Jeżeli uzależniony nie odczuje, że coś zaniedbał, że czegoś nie dotrzymał, że czegoś jakby nie zrealizował, nie wiem, nawalił. Jeżeli tego nie odczuje, bo ty to załatwisz, no to on żyje w pięknym świecie. To o co w ogóle tobie chodzi? No przecież wszystko się dobrze kręci, rachunki są zapłacone, rzeczy czyste są, obiad jest, wszystko jest. O co chodzi? Po co się zmieniać? I naprawdę ja wiem, że to jest trudne patrzeć, jak osoba uzależniona stacza się. To jest bardzo trudne, bo z reguły dotyczy to osób, na których nam zależy bardzo. Ale to jest jedyna droga, zostawić ich samych sobie, nie pomagać, nie wyręczać w obowiązkach, które do nich należą, bo jeżeli ty przejmiesz wszystko na siebie, wszystkie obowiązki, wszystko będziesz pilnować, no to tobie współczuje, a ta osoba nigdy sobie nie uświadomi, że ma problem i po prostu jego uzależnienie będzie postępowało. Także naprawdę zachęcam do terapii. Zachęcam chociażby spróbować. Ja wiem, że to nie jest proste, otworzyć się przed osobą obcą, ale czy proste jest tkwienie w takiej sytuacji, jakiej jesteś teraz? Pozdrawiam Was, kochani.